W kategorii Równość szans nominowany został projekt Centrum Promocji Zatrudnienia szansą na aktywną integrację.
Jesteśmy w Centrum Promocji Zatrudnienia w Koszalinie przy ulicy Niepodległości 7, prowadzonym przez Fundację Zdążyć z Miłością. Jeszcze rok temu była tu bardzo szara kamienica, dotknięta pożarem, tak naprawdę pusta, bez życia, nic tu się nie działo. Tutaj spotykają się osoby zagrożone wykluczeniem społecznym, osoby bezdomne, mamy samotnie wychowujące dzieci, osoby niepełnosprawne, osoby bezradne i niezaradne życiowo, takie, którym w życiu się po prostu nie udało. Przychodzą tu i znajdują wsparcie, pomoc i znajdują nowe miejsce dla siebie.
Jest to bardzo fajne miejsce, gdzie można się zintegrować, poznać się z mamami, także i z dziewczynami z Ukrainy, więc ja tutaj bardzo lubię przychodzić. Na co dzień zajmujemy się dziećmi, gotujemy, jak są warsztaty, więc naprawdę można wynieść z tego miejsca bardzo dużo.
Projekt współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego 2014-2020.